Wyszyńskiego. Jego kazania i przemówienia do młodzieży, szczególnie uniwersyteckiej, mają już zapewnione miejsce w historii walki o prawa młodych do prawdy, do wychowania nie w nienawiści, lecz w miłości, o prawo do wolności. Posłuchajmy fragmentów kazania kardynała Wyszyńskiego do młodzieży akademickiej, wygłoszonego w Warszawie w Kościele Matki Bożej Zwycięskiej 16 sierpnia 70 roku.
Młodzieży. Nie zapominając o przeszłości, naucz się patrzeć ku przyszłości. Ale pamiętaj, przyszłości nikt na świecie pewny nie jest. Żadnemu narodowi nie można zagwarantować jakiegoś złotego wieku. I my także nie mamy żadnej gwarancji, że Polsce nie trzeba będzie składać ofiar i to potężnych. Trzeba więc szkolić ducha ofiary. Nie da się wychować młodzieży dla przyszłości bez żądania ofiary. Nie można stwarzać pupilarnych warunków dla młodego pokolenia i zwalniać go od wysiłku, trudu, walki z sobą i przezwyciężania samego siebie. Trzeba młodzieży stawiać twarde wymagania. Droga młodzieży, jeśli umiesz patrzeć w przyszłość, a my jesteśmy narodem ambitnym, który nie chce umierać, musisz sobie postawić wielkie wymagania. Musisz wychowywać się w duchu ofiary i do ofiar się uzdalniać. Może bowiem przyjść taka chwila, w której tylko ofiarą będzie można zagwarantować wolność ojczyźnie. Gdyby w Polsce zniknęło pokolenie zdolne do ofiar, musielibyśmy już dzisiaj wątpić o zachowaniu niepodległości. Nie wolno umniejszać w dziejach narodu przykładów ofiary, ani gasić porywów młodzieńczych. Nie wolno tworzyć jakiejś ojczyzny bez dziejów. Polska bez takich wzorów to obraz samolubstwa, to jakaś anemiczna i bezkrwista mgławica, w której nie ma o co stopy oprzeć. My chcemy utrzymać najżywszy związek z naszą przeszłością. Gdybyśmy któregoś dnia wyzbyli się powiązania z dziejami naszej ojczyzny, tragizm narodu dopiero by się rozpoczął. Dzisiaj rano wyczytałem w tygodniku Stolica krótki, ale wstrząsający artykuł, że niemal 50 miliardów złotych poszło w ubiegłym roku na wódkę. To znaczy ogromna rzesza Polaków nie liczy się z przyszłością narodu, bo naród pijany jest już powalony, zwyciężony, tak jak człowiek nietrzeźwy nie jest świadom swej godności i gubi swą wolność.
Gdy wczoraj przejeżdżałem przez jedną miejscowość, trudno było się przebić autem przez tłum młodzieży, bo prawie wszyscy byli pijani. Nasza młodzież. Czy uważacie, że na takich synów Polski będzie można kiedyś liczyć? Czy będzie można w przyszłości liczyć na takich ludzi, którzy, gdy przyjdzie czas ofiary, nie będą do niej zdolni i na pewno jej odmówią? A co wtedy? Bezmyślność, bezideowość, pustka bez wizji, młodzież bez ambicji, bez poczucia związku z potężną, jakże niekiedy bolesną, lecz zaszczytną historią, która składa się bardziej z ofiar i poświęceń, aniżeli z chwały, to nie tylko tragedia osobista człowieka, ale tragedia narodu. Droga młodzieży, Chrystus stawia wam wymagania umiejętności walki z sobą, ze swymi popędami i złymi skłonnościami. Żąda od was pracy nad sobą. Ale tylko za cenę tej pracy zwycięża się samego siebie. Zwycięstwo nad sobą jest najtrudniejsze, ale też i najbardziej wartościowe. Najwięcej daje wam osobiście i wychowuje was do życia, które jest przed wami. Nie sztuka jest zwyciężać innych. Sztuka jest zwyciężać samego siebie. Znacie z dziejów przykłady takich ludzi, którzy zwyciężali innych, ale przekonali świat, że sami są słabymi i marnymi ludźmi. Znacie z historii literatury przykłady ludzi, którzy pozostawili po sobie wspaniałe pomniki twórczości, ale ostatecznie sami zbankrutowali, a nawet targnęli się na własne życie. Nie mieli pionu moralnego, nie mieli ładu ducha i umiejętności zwyciężania siebie. Może waszą młodzieńczość pociąga niekiedy dowolność i swoboda życia, ale szybko się przekonujecie, choć pragnąłbym, abyście się nigdy osobiście o tym nie przekonali, że wszelka wolność i dowolność moralna kończy się ostatecznie katastrofą, której się wkrótce żałuje. Panowanie nad sobą i walka ze złymi skłonnościami zakończona zwycięstwem dają radość i rodzą doniosłe owoce osobiste i społeczne. Ale to kosztuje. A cóż nie kosztuje, najmilsze dzieci? Każda rzecz wielka musi kosztować i musi być trudna. Tylko rzeczy małe i liche są łatwe. Zobaczcie, ile trudu i wysiłku kosztują osiągnięcia w dziedzinie nauki, techniki czy w każdej innej. Świat współczesny żąda od człowieka trudu aż do granic bohaterstwa.
Odczytujemy fragmenty kazania kardynała Wyszyńskiego wygłoszonego do młodzieży akademickiej w Warszawie w sierpniu 70 roku.
Droga młodzieży akademicka, ty wiesz, że przejść przez studia potrafi tylko ten, kto zapomni o sobie, zaprze się samego siebie, zrezygnuje z niejednej rozrywki. Wiesz, że trzeba niekiedy przysiąść nad książką na całe lata, nieraz w niedostatku. Dopiero wtedy człowiek staje się zdolny do służenia innym. Musi niejako obumrzeć sobie, aby przynieść owoc stokrotny. Wśród młodego pokolenia nie brak jest niestety bolesnych przykładów. Nie brak młodzieży, która pragnie wygodnego życia. Nikt nie ma z niej pożytku, ani ojczyzna, ani kościół, ani państwo. Może tylko miłosierny Bóg w swojej tajemnicy sprawi, że i ta młodzież będzie kiedyś owocowała. Dzięki Bogu mamy jednak w ojczyźnie naszej mnóstwo młodzieży, która świadoma jest przyszłych zadań. Wie, że trzeba się dobrze do życia przygotować, że nie można beztrosko łazikować po ulicach miast. Trzeba się wyrzec samego siebie, pracować i uczyć się, karcić i w niewolę podbijać własne ciało, aby stać się użytecznym i wydać kiedyś owoc stokrotny. Jak wyglądałoby nasze życie narodowe bez ludzi zdolnych do poświęceń i ofiary? Bez cnót, bez cierpliwości, wytrwałości, męstwa, bohaterskiego przekreślenia siebie nie da się spełnić swoich zadań w życiu współczesnym. Od tego, najmilsi, jak wy będziecie umieli zwyciężać samych siebie, zależy duchowe oblicze naszego narodu. Walnie pomaga wam do tego religia Chrystusowa. A Chrystus oglądany na krzyżu pokazuje wzór człowieka, który zwycięża siebie, nie innych. Zwycięża siebie po to, aby przyjść z pomocą innym. Pod tym względem chrześcijaństwo pokrywa się dziś z nowoczesnymi wymaganiami stawianymi młodzieży. Chrześcijaństwo zaczęło się od 3 wieków męczeństwa, aby przekonać pokolenia idące, że warto jest cierpieć. Dzisiaj wydaje się, że nasze chrześcijaństwo, wyznawanie go i praktykowanie może być łatwiejsze. Nie myślcie, że dzisiaj nie wymagają męczeństwa. Z przykładów, które przytoczyłem, widać, że dzisiaj nie tylko w dziedzinie religii i wierności Chrystusowi, ale i w dziedzinie prawdziwych obowiązków społecznych także wymagają męczeństwa. Przykład, jaki daje Chrystus, może zachęcić was i uzdolnić do zwyciężania samego siebie, tak, abyście byli zdolni zwyciężać potem na polu waszych obowiązków i przyszłej pracy zawodowej.
Powiecie, jakie to wszystko trudne. My chcielibyśmy czegoś łatwiejszego. Droga młodzieży, nie chciej rzeczy łatwych. Stawiaj sobie wielkie wymagania. Może właśnie dlatego i w dziedzinie wierności waszemu Bogu, Ojcu i Jego Synowi, a naszemu bratu Chrystusowi jest dzisiaj tak trudno, abyście przez trudną wierność Bogu nauczyli się czynów bohaterskich, które są potrzebne dla waszego przyszłego życia.
Były to fragmenty kazania kardynała Stefana Wyszyńskiego. Prymas Polski wygłosił je do Młodzieży Akademickiej w Warszawie w Kościele Matki Bożej Zwycięskiej 16 sierpnia 70 roku. Na tym kończymy naszą audycję. Do usłyszenia w Czarno na Białym za tydzień.
Tu rozgłośnia Polska Radia Wolna Europa.
Minęła godzina 22 i 20 sekund. Podajemy dziennik radiowy. Na wstępie ważniejsze wiadomości w skrócie. W sprawozdaniu przedstawionym na odbywającym się w Rzymie synodzie biskupów stwierdzono, że Kościół katolicki jest w trudnej sytuacji wszędzie tam, gdzie władzę sprawują rządy komunistyczne i ateistyczne, względnie rządy dyktatury wojskowej.